Like
Jestem czerwony.
Ready.
To zamek z piasku.
Świetny zamek. Do zobaczenia. Teraz patrzcie.
Okay.
Halo, jesteście gotowi na niespodziankę? Ha! Mali robótkowicze nie wiedzą, co za chwilę się wydarzy.
Um.
Hej wszystkim, miło was widzieć!
Cześć, cześć,
Oh,
No, cześć!
yeah.
Uwaga! Chcecie wziąć udział w podwodnej przygodzie?
Oh, not is that
Ja też! Mhm. Mm.
I mean, no, I mean, yes.
Mam fantastyczny pomysł! Zróbmy naprawdę ogromny podwodny morski obraz. Pomożecie mi?
Tak!
Wspaniale! Tak więc, Gosiu, Michale, Kasiu, Bruno i Zosiu, zróbmy to! Uwaga, kochani! Teraz będziemy robić podwodny obraz.
Bruno, Bruno, Papi.
Co powinno się na nim znaleźć?
Rybka.
Racja. Jakiego koloru będzie ta rybka?
Czerwonego.
Czerwonego.
Biała. Szara.
Ha, nie pomyślałem o szarej rybie. Super. Dobra, z czego zrobimy nasz piasek?
Ze szmatek.
Szmatki. Dobry pomysł. I gąbka. Dobrze, łapcie.
Ah.
Dobrze, więc z tego będzie piasek. A z czego zrobimy wodorosty? O, to pasuje.
If we go,
A to będzie morze. A, wspaniale.
Timmy back to tree.
Wygląda na to, że możemy zaczynać.
Tak!
Ha, no to zaczynamy. Najpierw zrobimy rybkę.
Here.
Moja ryba będzie ma. Zrobię mojej rybie płetwy.
Ooh. Oh no! Who's so scared?
Zrobię rybce usta. Zrobię rybce oczy.
The Chinese New Year!
A ja jej zrobię powieki.
Time
Zróbmy dno morskie, malując koralowce.
for them eat headphones.
Do nas i zróbcie coś, co żyje pod wodą.
Wiem, wiem.
Spróbujcie zrobić fantastyczną rybę z butelki. Zróbcie i bawcie się nią. Aby zrobić rybkę, potrzebna nam będzie czysta plastikowa butelka, farba, klej, nożyczki, papier, pisak i sznurek.
Jest. Jest. Some. Jest, jest, jest.
Potnijcie papierowy talerz na cztery kawałki. O tak. Przyklejcie je na korpus rybki taśmą klejącą.
It will be a fish.
Upewnijcie się, że talerz jest przyklejony po dwóch stronach. Teraz przyklejcie kawałki papieru i zostawcie, aby wyschły. Zgniećcie białą chusteczkę w kulkę i narysujcie na niej oko czarnym pisakiem. Teraz naklejcie waszym rybom oczy. Przywiążcie sznurek do rączki i macie gotową wspaniałą rybkę, którą można powiesić. Co za świetny sposób na zrobienie rybki! Ale sprawdźmy, jak idzie tworzenie podwodnego dzieła sztuki.
I oni try some.
Ha, świetnie, kochani, teraz zróbmy piasek.
So fun for creature roar!
Już i rośliny. Super.
Roar!
Rozłóżmy wszystko. Wspaniale. A teraz morze.
Słyszymy?
To są wodorosty.
Słyszeli? Niektóre twory co?
<laughs> Prawda, że fantastyczna robota?
To.
Zrobione!
Cześć wszystkim.
Ha, rewelacja! Aż chce się tam popływać!
Panie Robótko, czas na nas!
O, koniec na dziś. Mój robótkowy czas się skończył, ale wasz dopiero się zaczął. Przyszła pora, by mój robótkowóz wrócił do garażu.